Cześć! W minutę zmień swój świat. Zastanawiacie się, dlaczego ja bardzo często się uśmiecham i mam przeważnie zawsze dobry humor? Dlatego, że staram się to życie nie traktować tak poważnie, jak życzyłaby sobie tego moja głowa. Zobaczcie, na 100 zmartwień 99 się nie wydarzy, a z jedną troską jestem w stanie sobie poradzić. Każdy z nas ma dobry humor. Czasami musimy nad nim troszeczkę popracować, ale jesteście tu, oglądacie mnie. Idziecie, biegacie, może leżycie, ale macie poczucie humoru, prawda? Mnie to poczucie humoru wielokrotnie uratowało i wyciągało z najcięższych sytuacji. Może to jest banał, co teraz powiem, ale dla mnie dzień bez uśmiechu jest dniem straconym. Każdy z nas może zarażać innych swoim uśmiechem, swoją dobrą energią, albo też tą energię i dobry humor ciągnąć od kogoś innego. To jest taka wymiana, na której każdemu z nas zależy. No bo zobaczcie, ten uśmiech nie idzie z poziomu głowy, tylko z poziomu serducha. A tutaj wszyscy rozmawiamy tym samym językiem. Dobrego dnia. Cześć.